Po dosyć długiej przerwie postanawiam wrócić z nowym odcinkiem Zagrajmy w Vectormana 1. Na jakże legendarnego Mega Drive'a 16-bitowy system od Segi. Co by tu powiedzieć? Mam dużo do powiedzenia. Mam tak wiele rzeczy do powiedzenia, że to się w pale nie mieści. Tylko ja nie wiem, od czego zacząć. Oczywiście level fajnie wygląda, nie? Sami widzicie. O kurde. Jeszcze raz. Bo tak nie można przegrywać. Dobra. Chciałem dojść do jednej rzeczy. Tak, znowu będę narzekać. Będę narzekać na jeden powód, bo to już było masywne przegięcie. Okej, pokazuję coś śmiesznego, nie? Dobra, to się przyjmie czasem w 75%, czasem jednak się przyjmie i w połowie, czasem nawet w ogóle się nie przyjmie. Dobra, rozumiem. Tamten filmik, kurde, z Vice City Stories na zajebistego PlayStation 2 pokazałem oczywiście tak dla jaj, żeby było zabawnie. A niektórzy po prostu już naprawdę przeginają. No czemu nie można się tak fajnie śmiać? Przecież nie dość, że żadna inna konsola mnie tak nie rozśmiesza jak PlayStation 2. Oczywiście pozytywnie, fuck. To jeszcze niektórzy przeginają z oceną. Słuchajcie, to nie jest wcale jakieś takie głupkowate, no dobra, może się to niektórym wydawać, nie? Ale gdy sami będziecie grać w taką grę, czy tak dokładnie, nie wspominając, jak się kiedyś grało w inne gry, to już troszeczkę będzie inna sprawa. Natomiast zawsze krytyka się znajdzie, owszem, ale ja potrafię być miły, ale kiedyś zrobię tak, że w ogóle nie będę żadnych śmiesznych rzeczy robił. Bo widać, za bardzo śmiesznym nie można być, więc trzeba być poważnym. W porządku, więc tak chyba prawdopodobnie będzie. Czy to się innym osobom podoba, czy nie. Trudno. Tak będzie do cholery. Bo widać, pobawić się nie można. Dobra. Tutaj mam za zadanie przejść dalej, tylko że ten poziom nie należy do prostych. A to już jest praktycznie połowa gry. O kurde. Nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, pójdziemy tędy.
No cóż, nic nie będę więcej mówić, bo widać, moje komentowanie wam się nie podoba. <laughs> Nie no, żartuję. A masz, a masz ty dziadzie, kurde. O, latające pszczoły. Może pływające. Nie, to było słabe. Trzeba coś podkręcić, nie? O, huśtaweczka. Punkty mi uciekają! Biegnij, biegnij, Wektorze. Będziesz normalnie tak wypasiony, że ja pierdzielę. Ło. No, dzisiaj to będzie właściwie cichy odcinek, bo to jest wasza sprawka. Obraziłem się na was. Znaczy, nie na wszystkich, ale no, po części, na niektórych. Fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć, kurde, że mogę przynudzać, tak wiem. Każdy przynudza. Bez kitu. Bo taka była to typowa akcja z gry. A mogłem inny, wiecie, odcinek, kurde, nagrać. Ale no cóż. Tak wyszło. Nie to wcisnąłem. Ach, na dół. Tu jest tragicznie. <clears throat> Mamy tyle pułapek zastawionych. Kurde. No nie. Tak nie może być. W Bamboo Mill jest zbyt fajnie, by przegrywać. Planuję niedługo zrobić taką sesję CS-a. Tylko że ja będę musiał mieć najpierw tą grę. Bo ja jej nie mam, tak, dziwcie się. Bo jestem nobem i takie tam rzeczy. Nie, po prostu dziś mi się podziała. Tyle. Na dysku jej nie mam. To ja bym nagrał kilka takich sesyjek z CS-a, jak ja na przykład gram na dowolnym serwerze. Tak jak w stylu SAMP, o, właśnie. Tak jak to wtedy nagrywałem. Dobra. Do góry.
To już się nam chyba skończy zaraz. Dobra wiadomość dla fanów Segi. Niedawno usłyszałem, że prawdopodobnie jeżeli Sega skończy nad Jet Set Radio na PlayStation 3 i Xbox 360, to prawdopodobnie wyda na te platformy obie Shenmue i Skies of Arcadia. Słynne gierki na Dreamcasta, które podbiły serca graczy. I są one nadal popularne, zważywszy na ich ekskluzywność. I co teraz mam zrobić? Aha, dobra. Cholerne, to jest długie. No i nie mówcie, że tu boss będzie. O kurde. Wiem, jaki tu boss jest, patrzcie. Taka jakby machinka. Trzeba uważać na jego, jakby to powiedzieć, pierdziuchy, które zostawia po swojej drodze. Teraz tak, tutaj muszę ambitnie uderzyć. To nie jest takie trudne, pomimo że mam jedną kreskę, kulkę życia, przepraszam. Trzeba tu nie dość, że dobre mieć wyczucie, kiedy skoczyć i kiedy ominąć jakiś przypadek niedorobiony, to jeszcze trzeba w tego cholernika strzelać. Znaczy w łeb go dawać, nie? Ot tak sobie. No, i to zależy od skupienia, którego ostatnio nie mam. Zdobyłem wczoraj, uwaga, Wipeouta 2097. O kurde. Na PlayStation 1 oczywiście. Bardzo dobra gra, tylko że jest krótka jak cholera. Oferuje tylko 6 tras i no właściwie z 12 piosenek. Ach, by mi się udało, kurde! Nie, no tragedia. A. Fuck, ile on tego strzela? To za łeb. No nie. Widzicie, mistrzem na Mega Drive'a chyba nie pozostanę. <laughs> Fuck. Jak to szybko trwa wszystko. No nie. Ten boss jest fajny, ale jest nawet trudny. No po co ja to mówię? Hardcore. Yeah, udało się. W końcu. <laughs> Dobre. I mamy tutaj 150 tysięcy punktów. Gitarka. Teraz siódmy poziom, który zaoferuje nam... Tak! Ja tego kiedyś nie mogłem zrobić. O co tu chodzi? Chodzi tu o to, żeby nie spaść, żeby nie zostać zgniecionym, żeby jeszcze nie zlecieć z tych bambusowych... Z tej bambusowej jakby planszy. Trzeba uderzać w pięści bardzo szybko. I właśnie no, nie uderzyć. I chyba tego dzisiaj nie zrobię. Albo? Kto wie? Kurde. Ach! No, co są skutki uboczne tego? Kurde. Rozwalę cię, ty głupia łap. Chcesz a masz? Czy w papie chcesz? Uwaga. No, widzicie. Skupiona uwaga tutaj musi być. Fajnie się to zawija, fajna jest animacja, tylko że ona jest zbyt prosta. Ale na Mega Drive'a ładnie się prezentuje, zobaczcie sobie tylko. O kurde, jak to szybko spada! Wow! Nie, nie na mnie, ty kurna parówo! Ty, modlinie jeden. O w dupę. Teraz trzeba zaprezentować swoją wyższość. No, łapki do góry. Jeszcze wyżej! Fuck! Ja mogę tylko strzelać kurna do przodu. Fuck. Chcę wam to zaprezentować i będzie kolejny poziom, ale to w kolejnym kurna odcinku. Fuck. This. Ja nie umiem tu grać. <laughs> Przecież ciągle muszę się potykać o coś. Cholera, a tak normalnie jak ja gram, to udaje mi się to. Wow. O w dupę. No, Sega tutaj dała naprawdę popalić z tą grą. No nie.
Nie, no jeszcze szybciej, wiecie co, dziękuję bardzo. No co to? No fuck. Aha. Ej, no dlaczego? To jest dziwne. O nie! Zobaczycie to w kolejnym... Zagrajmy w... Hardkorowego Vectormana. Naprawdę. O nie. Dobra, dziękuję za uwagę.